Jeden zły pocisk i Tel Awiw pogrąża się w ciemnościach. Jest dwa szesnaście nad ranem, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gdzieś nad Morzem Czerwonym rakieta Houthi przebija się przez górne warstwy atmosfery. Cel: międzynarodowy port lotniczy Ben Guriona, serce izraelskiej cywilnej sieci lotniczej. Z mobilnej wyrzutni głęboko w północnym Jemenie pocisk został wystrzelony kilka godzin wcześniej. Wystrzelono go niemal w całkowitej ciszy, bez ostrzeżenia, bez prowokacji, po prostu obierając nagłą trajektorię na zachód w kierunku wybrzeża Morza Śródziemnego. W izraelskiej przestrzeni powietrznej rozbrzmiewają alarmy. Piloci pędzą do swoich samolotów. Kontrolerzy ruchu lotniczego nakazują awaryjne wstrzymanie lotu. Loty komercyjne znikają z radarów, gdy niebo staje się nieprzyjazne, ale to nie pierwsze rodeo w Izraelu. W ciągu kilku sekund system Arrow trzy jest już online. Radar namierzony, przechwytywacz uzbrojony, rozmyty metal przecina nocne niebo, a potem nastąpił kontakt. Wysoko nad światłami Tel Awiwu błysk rozświetlił chmury. Przechwycenie potwierdzone. Pocisk nigdy nie przelatuje nad linią horyzontu, a wiadomość jasna jak kryształ. To nie był po prostu nieudany atak. To był strzał ostrzegawczy, taki, który Izrael złapał i natychmiast odesłał, bo to, co Houthi uznali za posunięcie siłowe, okazało się wielkim błędem. Rozkaz był prosty: strzelać i zniknąć. Dokładnie o jeden czterdzieści dwa w nocy ekipa operatorów Houthi w pobliżu gór Sada w północnym Jemenie uruchomiła mobilną platformę startową. Ustalili współrzędne. Międzynarodowy port lotniczy im Ben Guriona, najbardziej ruchliwy terminal w Izraelu. Tysiące pasażerów, samoloty cywilne na końcowym podejściu. Cenny cel mający wywołać panikę, nagłówki gazet, a może nawet międzynarodową reakcję. Jaki pocisk użyli? Prawdopodobnie Quds trzy lub wariant Siad, oba oparte na irańskich projektach średniego zasięgu. Balistyczny, prawdopodobnie ulepszony, aby wydłużyć czas lotu i poprawić celność. A przynajmniej tak twierdzili Houthi. Twierdzili też, że to był hipersoniczny samolot. Ale prawda jest taka, że to nieprawda. Analitycy wojskowi analizujący później dane telemetryczne radarów potwierdzili, że poruszał się z dużą prędkością poddźwiękową lub wczesną naddźwiękową.
Nic zbliżonego do hipersonicznej. Innymi słowy szybki, ale nie futurystyczny. Niebezpieczny, ale nie niepowstrzymany. Mimo to zamiar był śmiertelny. To nie był strzał ostrzegawczy. To była eskalacja. Doszło do niej zaledwie kilka godzin po tym, jak Houthi wystrzelili dwa inne pociski w kierunku izraelskiej przestrzeni powietrznej, z których jeden został przechwycony nad pustynią Negev. Teraz ich ataki były jeszcze silniejsze. Celem było lotnisko w sercu kraju i w przeciwieństwie do poprzednich ataków na Eilat czy otwartą pustynię, tym razem ich celem było symboliczne zniszczenie. Bezpośredni atak na Ben Guriona spowodowałby wstrzymanie lotów, uziemienie handlu i zachwianie morale Izraela. Ale to nigdy nie miało się wydarzyć, bo zanim pocisk przeleciał nad Morzem Czerwonym, dowództwo obrony powietrznej Izraela już to przewidziało. Satelity potwierdziły start. Radar śledził jego tor. Stanowiska bojowe były już aktywne. Nic dziwnego. To był trzeci pocisk w niecałe dwadzieścia cztery godziny. A Izrael, cóż, mieli już dość czekania. W Centrum Operacji Obrony Powietrznej, głęboko pod ziemią w centralnym Izraelu rozbłysły ostrzegawcze ekrany. Dziesiątki migających znaczników. Jeden z nich, nadlatujący pocisk balistyczny lecący wysoko, szybko i gwałtownie. Strzała trzy już wirowała. W przeciwieństwie do Iron Dome, który zwalcza rakiety krótkiego zasięgu, i David's Sling, który zwalcza średnie zagrożenia, Arrow trzy został stworzony do jednego zadania przechwytywania pocisków balistycznych w kosmosie. To tarcza Izraela przed atakami z dużej wysokości i dalekiego zasięgu. Tego, którego nie możesz przegapić. Opracowany we współpracy z amerykańskimi partnerami technologicznymi Arrow trzy wykorzystuje przechwytywanie poza atmosferą. Innymi słowy, atakuje zagrożenia, gdy są jeszcze w kosmosie. Bez głowicy, tylko czyste uderzenie kinetyczne. Wyobraź sobie, pocisk uderza w pocisk na granicy ziemskiej atmosfery. Nie chodziło tylko o ściganie się z pociskiem. Obliczano kąty uderzenia w trakcie lotu. Aktualizowano trajektorię co milisekundę. Nad Tel Awiwem ludzie widzieli błysk nieba. Nie wiedzieli jednak, czego są świadkami.
O dwa osiemnaście nad ranem, wysoko nad izraelską przestrzenią powietrzną, Arrow trzy namierzył swój cel. Dwa obiekty zderzyły się z prędkością ponad sześć tysięcy mil na godzinę. Jasny błysk rozświetlił górne warstwy atmosfery. Pocisk został zniszczony. Szczątki wyparowały w powietrzu. Brak zderzenia, brak ofiar, żadnego zamknięcia lotniska. Ale to nie był przypadek. To była szybkość, precyzja i brutalne przygotowania. Izraelska sieć obrony powietrznej działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Radary nieustannie przeszukują niebo. Piloci myśliwców pozostają w stanie najwyższej gotowości. Każde zagrożenie jest modelowane, symulowane i ćwiczone, bo kiedy twoim krajem jest New Jersey, nie dostajesz drugiej szansy. A Houthi właśnie zmarnowali swoją. To, co miało być politycznym zwycięstwem, przerodziło się w kosztowny pokaz fajerwerków, który wypalił się na kilometry, zanim jeszcze dotknął pasa startowego. Pocisk nie miał szans, ale noc jeszcze się nie skończyła. Na zachodnim niebie odległa eksplozja rozświetliła cichą błyskawicę. Bezdźwięcznie, tylko chwilowa poświata nad chmurami, jakby gwiazda mrugnęła tam, gdzie jej nie było. I tak po prostu koniec, bez uderzenia, bez wybuchu, żadnego krateru. Interceptor wykonał swoje zadanie gdzieś poza zasięgiem wzroku, ale ludzie stojący w bramce C siedem i patrzący przez szybę mieli wrażenie, że świat wstrzymał oddech. Funkcjonariusze ochrony działali szybko, bez paniki, bez paniki. Tylko stanowcze rozkazy opuszczenia otwartych przestrzeni. W bunkrze dowodzenia pod lotniskiem wysocy rangą urzędnicy potwierdzili przechwycenie. Linie telefoniczne huczały od aktualizacji z sił powietrznych. Władze lotnictwa cywilnego dały zielone światło. Ben Gurion o włos uniknął bezpośredniego ataku, a mimo to loty nadal były zawieszone. Na dwie godziny największe izraelskie lotnisko zamilkło. Pasy startowe były puste, drogi kołowania opustoszały. Ekrany radarów obserwujące ciemność. Nie dlatego, że zostali trafieni, ale dlatego, że nie. I nikt nie chciał ryzykować drugiej rundy. Dla Hutich celem był strach, zakłócenie porządku, spektakl. Część z tego mieli, ale nie spodziewali się, że niebo nad Izraelem pozostanie zamknięte dla zagrożeń, a otwarte dla wszystkiego innego. Rakieta Houthi nie wybuchła nad Tel Awiwem. Zginął daleko nad nią, bezszelestnie, chirurgicznie i bez śladu.
Około sto kilometrów nad ziemią, poniżej wysokości przelotowej samolotu pasażerskiego, głęboko na skraju kosmosu, izraelski pocisk przechwytujący Arrow trzy zbliżał się do niej. Nie ścigał z brutalną siłą, to było kalkulowanie. Ciągle dostosowywał wysokość, prędkość i kąt. Sygnatury radarowe pocisku Houthi trafiały bezpośrednio do systemu naprowadzania przechwytywacza. Strzała trzy nie ma głowicy bojowej. Nie potrzebuje jej. Bronią jest całe jego ciało. Zbudowany przez Israel Aerospace Industries i opracowany wspólnie z amerykańską Agencją Obrony Przeciwrakietowej Arrow trzy to, jak nazywają to wojsko, system Hitul. Idea opiera się na czystej energii kinetycznej. Nie eksplodujesz obok pocisku, uderzasz w niego bezpośrednio z prędkością hipersoniczną. I w tym przypadku to zadziałało. Około dwa osiemnaście nad ranem nad Górami Judzkimi w górnych warstwach atmosfery nastąpił jasny błysk. Fala uderzeniowa nie dotarła do ziemi. Nie spadł żaden gruz. Tylko wyraźna biała kropka w podczerwieni uchwycona przez izraelskie satelity i drony wysokogórskie. Cel zniszczony. Dla izraelskich załóg obrony przeciwlotniczej monitorujących zestrzelenie w czasie rzeczywistym było to potwierdzenie wszystkiego, do czego się szkolili. Ale dla analityków wojskowych na całym świecie było to coś więcej. Dowód. Dowód, że Arrow trzy potrafi więcej niż tylko bronić Negewu. Mógłby zestrzelić dalekosiężne zagrożenia z Jemenu, Iranu lub dowolnego innego miejsca w regionie. Ten pocisk przeleciał ponad tysiąc czterysta kilometrów. Nigdy nie przekroczył kilometra tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Radar systemu Super Green Pine wykrył go chwilę po starcie. Od tego momentu proces przebiegał jak w zegarku. Śledzenie celu, wybór przechwytywacza, autoryzacja startu. Taki łańcuch decyzyjny, który trwa pięć minut, skompresowany do mniej niż sześćdziesiąt sekund. A podczas gdy Houthi wystrzelili jeden pocisk, Izrael miał na celowniku więcej niż jedną strzałę. Źródła potwierdziły później, że wystrzelono dwa pociski przechwytujące. Standardowy protokół redundancji. Jeśli pierwszy zawiedzie, drugi dokończy zadanie. W tym przypadku pierwszy trafił w sedno. Żadnego rozprysku, żadnego krateru uderzeniowego, tylko smuga ognia, rozmazana w trakcie lotu. I oto co uczyniło to jeszcze bardziej brutalnym. Houthi nigdy nie otrzymali nawet potwierdzenia, że ich rakieta przetrwała wejście w atmosferę.
bo nie przetrwała. A teraz stracili nie tylko pocisk, ale i element zaskoczenia, moment medialny i wiarygodność ich hipersonicznego twierdzenia. Wszystko to zniknęło w mgnieniu oka. Pocisk wciąż płonął w atmosferze, gdy Izrael wydał rozkaz kontrataku. Nie jutro, nie w oczekiwaniu na rozpatrzenie teraz. O trzy siedem rano, zaledwie czterdzieści dziewięć minut po próbie ataku na Ben Guriona, dwa myśliwce F piętnaście i RAM wystartowały z bazy lotniczej Hazarim. Silniki ryczały w południowej nocy, a ich dopalacze malowały smugi ciepła na niebie nad Negewem. Ich cel: dokładne współrzędne wyrzutni Houthi w pobliżu Saddy. Dane zebrane w czasie rzeczywistym przez satelitę i potwierdzone przez drona dalekiego zasięgu Heron, który już krążył nad tym regionem. Nie chodziło o symbolikę, chodziło o eliminację zagrożenia. Każdy samolot był uzbrojony w mieszankę pocisków J D A M Bomb naprowadzanych G P S i pocisków manewrujących Delilah zoptymalizowanych pod kątem celów mobilnych lub zakamuflowanych. F piętnaście i izraelski orzeł uderzeniowy dalekiego zasięgu został stworzony z myślą o takich nocach. Dwa silniki, duży ładunek, zasięg tankowania, pozwalający na dotarcie do dowolnego miejsca na Bliskim Wschodzie bez konieczności uzyskiwania zezwoleń. O cztery dwadzieścia jeden rano przesyłka uderzeniowa dotarła nad północny Jemen. Delilachy ruszyły pierwsze, lecąc nisko, sprytnie i szybko. Wyobraź sobie je jako drony myśliwskie z głowicą bojową. Skanowały, krążyły, a potem zaatakowały. Główny cel – mobilna wyrzutnia, z której zaledwie kilka godzin wcześniej wystrzelono pocisk w kierunku Izraela. Kilka sekund później podążyły za nią bomby J D A M. Nie były to rozproszone bomby kasetowe ani efektowne kule ognia. To były ataki na bunkry, precyzyjne zrzuty, jeden cel, utwardzona konstrukcja umieszczona wewnątrz wadi, prawdopodobnie stanowisko dowodzenia lub magazyn. Bomba uderzyła z chirurgiczną siłą, wbijając się w ziemię przed detonacją. Następnie nastąpiły eksplozje wtórne. Amunicja, paliwo, a może jedno i drugie. Ale przesłanie było jednoznaczne. Jeśli strzelisz do Izraela, nie będą czekać, aż spróbujesz ponownie. Podczas gdy świat wciąż budził się z doniesieniami o nieudanym ataku rakietowym, Izrael już wystartował, zaatakował i wrócił.
O wschodzie słońca samoloty wróciły do bazy. Piloci przeszli odprawę, przejrzeli nagrania, a cele zostały potwierdzone. A w górach Jemenu strona, która próbowała zaskoczyć Tel Awiw, cóż teraz były to tylko ślady dymu i ciepła. Do południa, dwudziestego drugiego maja, Houthi już publikowali posty. Ich oficjalne kanały na Telegramie zalała fala śmiałych twierdzeń. Udany atak na lotnisko Ben Guriona. Mocno skompresowane nagranie pokazało kulę ognia na niebie z fragmentami niestabilnych ujęć zniszczeń na ziemi. Podpis: pocisk hipersoniczny trafia w cel syjonistów. Ale tu pojawia się problem. Nie było żadnego uderzenia, żadnych kraterów, żadnych ofiar, żadnego dymu unoszącego się nad Tel Awiwem i żadnych odwołanych lotów poza krótkim okresem lockdownu. Lotnictwo cywilne zostało wznowione w ciągu kilku godzin. Pasażerowie byli opóźnieni, ale nie narażeni na niebezpieczeństwo. Analitycy wojskowi na całym świecie przeanalizowali nagranie i natychmiast je oznaczyli. Pokazana eksplozja nie miała miejsca dwudziestego drugiego maja. Została ona ponownie wykorzystana prawdopodobnie z poprzedniego przechwycenia Iron Dome nad strefą Gazy. Znak czasu i tło się nie zgadzały, a Ministerstwo Obrony Izraela potwierdziło tę informację. Żadnych szkód w infrastrukturze cywilnej ani wojskowej. Po co więc kłamać? Bo percepcja to połowa sukcesu. Jeśli twój pocisk zawiedzie, manipulujesz nim. Ogłaszasz sukces, zanim świat zauważy ciszę. Udajesz zwycięstwo i masz nadzieję, że nikt nie sprawdzi twojego blefu. Ale Izrael nie musiał odpowiadać słowami. Krater w północnym Jemenie powiedział już wszystko. Arrow trzy to nie tylko rakieta, to zabójca satelitów przebrany za ochroniarza. Opracowany przez Israel Aerospace Industries we współpracy z amerykańską Agencją Obrony Przeciwrakietowej U S Missile Defense Agency Arrow trzy został zaprojektowany do przechwytywania zagrożeń balistycznych poza atmosferą Ziemi. Nie działa tak jak Iron Dome, który wysadza rakiety kilka kilometrów nad ziemią. Arrow trzy poluje na cele na skraju kosmosu. Misja jeden strzał, jeden cel, żadnych odłamków, żadnego opadu radioaktywnego.
System wykorzystuje superzielony radar sosnowy do wykrywania startów z odległości ponad tysiąc pięćset kilometrów. Po potwierdzeniu zagrożenia Arrow trzy startuje z podziemnego silosu, wznosi się w górne warstwy atmosfery i używa pokładowego systemu optycznego do zlokalizowania i zniszczenia nadlatującego pocisku w trakcie lotu. Arrow trzy jest również zwrotny w kosmosie. Niesamowity wyczyn. Wyobraź sobie sterowanie lotką w stanie nieważkości. Potrafi obracać się, zmieniać kurs i dostosowywać się do wabików lub fałszywych sygnałów w ostatniej chwili. Houthi próbowali zaskoczyć, a Arrow trzy zamienił to w parę. A jeśli oni albo ktokolwiek inny spróbuje ponownie, niebo nie jest puste. Jest uzbrojony. Jeden nieudany pocisk i Bliski Wschód odetchnął głęboko. W godzinach po ataku Izrael nie był jedynym krajem, który się temu przyglądał. W całym regionie operatorzy radarów, dyplomaci i szefowie linii lotniczych byli w pogotowiu. British Airways i Lufthansa natychmiast zawiesiły loty do Tel Awiwu, powołując się na podwyższone zagrożenie. Linie Emirates zmieniły trasę lotów, omijając izraelską przestrzeń powietrzną. Nawet Jordania ogłosiła krótkotrwały alert zakazu lotów wzdłuż swojego zachodniego korytarza. Dlaczego? Ponieważ kiedy pocisk balistyczny przekracza przestrzeń powietrzną dwóch krajów, a w trzecim kraju zawodzi, wszyscy się denerwują. Państwa Zatoki Perskiej, już wcześniej obawiające się zasięgu Houthi, po cichu wzmocniły swoją obronę powietrzną. Arabia Saudyjska zwiększyła liczbę lotów bojowych patroli powietrznych C A P nad Rijadem. Z E A zainicjowało akcję wywiadowczą w celu sprawdzenia łączności Hutich z Iranem. I to jest prawdziwy cień tego ataku. Teheran. Houthi nie budują takich pocisków sami. Ich technologia, zwłaszcza warianty S E A T i platformy dalekiego zasięgu, opiera się na irańskim finansowaniu, szkoleniu i łańcuchach dostaw. Kiedy więc jeden z tych pocisków leci w kierunku Izraela, region nie widzi tylko Jemenu, widzi zaostrzenie się wojny zastępczej. Tymczasem siły CENTCOM na Morzu Czerwonym, amerykańskie niszczyciele, drony rozpoznawcze i samoloty bazujące na lotniskowcach zmieniły formację na wszelki wypadek. Bo następny pocisk może nie trafić w lotnisko.
Może trafić w statek albo w miasto. A teraz cały region słucha. Pocisk nigdy nie wylądował, ale jego przesłanie już tak. Houthi ostrzelali lotnisko Ben Guriona, mając nadzieję zachwiać zaufaniem Izraela. Zamiast tego przetestowali najszybszy i najprecyzyjniejszy system obrony powietrznej w regionie i ponieśli druzgocącą porażkę. Tym razem natrafili na przeszkodę zwaną Arrow trzy, ale następnym razem może to nastąpić z innej strony. Szybszy system, inteligentniejszy dron, skoordynowany atak na wielu frontach. Pytanie brzmi, czy Izrael lub cały region będzie gotowy? Co o tym sądzisz? Czy kolejny pocisk Houthi rzeczywiście trafi w cel, czy też zbliżamy się do granic ich zasięgu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć ten kanał, dołącz do floty. Otrzymasz odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomożesz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii morskich i wojskowych. Kliknij dołącz na stronie naszego kanału i dołącz do nas. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i być czujni, bo Morze Czerwone nie jest spokojne. Czeka tylko na kolejny ruch.